Cześć, tu Bartek z Road Racing, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym omówić dwie premiery kalifornijskiej marki Specialized, mianowicie Specialized Aethos dwa i czwarta generacja Diverge'a, czyli roweru, który jest z nami prawie od początków istnienia gravela. Ja pierwsze Diverge, no, widziałem przede wszystkim na YouTubie, ale później na Wilanowie w Warszawie, to już było kilka lat temu, kiedy ja tam nagrywałem taki krótki materiał, on jest jeszcze na moim YouTubie, tam sobie mogłem go na żywo pooglądać. Bardzo mi się ta konstrukcja podoba, lubię slopingową rurę w gravelach. Slopingowa rura jest też tutaj w tym rowerze, który widzicie, a widzicie przed sobą Aethosa dwójkę. Zaraz do niego przejdziemy. Natomiast sam Diverge to jest taki gravel, jakiego ja lubię, cenię, ale do tego przejdziemy jeszcze w tej części nagrania, która będzie dotyczyła samych Specializedów Diverge, czyli czwartej generacji tego roweru. Tutaj mamy na tej stronie takie podsumowanie modeli, które są obecnie dostępne, w tym Aethosie dwójce. Jest ich kilka. Są dwa modele S-Works na Dura Ace D I dwa i na SRAM Redzie Access. Specialized nie produkuje rowerów na Campagnolo, chociaż kiedyś, z tego co kojarzę, to robił. Kiedyś było to jeszcze dostępne, ale Campagnolo się samo sprowadziło do takiej marki butikowej, więc nie dziwne, że najwięksi na świecie producenci no nie, nie będą montowali tego w standardzie. Od tego są framesety. Tam możesz sobie wyposażyć rower w co chcesz. Tu mamy Aethosa dwa Pro, też na dwóch wersjach, czyli Force Access i, i Ultegra D I dwa, dokładnie w tej samej cenie, czyli są wycenione te dwie konstrukcje na takie same pieniądze. I najtańsza wersja karbonowa Aethos dwa na Ultegrze D I dwa Expert. Zakładam, że będzie miała troszeczkę słabsze koła, może też mieć inną ramę, to zaraz sprawdzimy. Może mieć też taką samą ramę jak Pro. Zacznijmy może krótko od samego omówienia tej nowości, którą tutaj mamy, czyli samego Aethosa. Co tu się zmieniło? Minimalnie cięższa rama, ale dalej jest to najlżejsza produkcyjna, seryjna rama roweru takiego wspinaczkowego, klasycznego. Zmieniła się też geometria. Jest tu geometria bardziej taka endurance'owa, bym powiedział, bardzo przyjemna, za chwilę Wam to pokażę. Troszeczkę podniesiony bardziej przód, skrócony reach. No ten rower będzie super wygodną maszyną. Dlaczego akurat w takim rowerze jest tak zrobione? Bo Aethos nie jest przeznaczony do ścigania się. Mimo ekstremalnie niskiej wagi i tego, że na tych poprzednich rowerach Aethosach tej pierwszej generacji ludzie pokazywali, że można się ścigać jak najbardziej. Był to szybki rower o sportowej geometrii i super lekkiej ramie. To jednak nie do tego on został stworzony. No to jest taki rower do cieszenia się z przyjemnością, przyjemnością z jazdy na super takim, yy, jeśli, da, jeśli chodzi o odczucia framesecie, na super ramie i widelcu. Te, te wagi, które tutaj są osiągane, czyli nieco poniżej sześciuset gramów, no są zasadniczo trudne w ogóle do, do ogarnięcia. To są, to są mega niskie wartości.
pięćset dziewięćdziesiąt pięć gramów waga ramy. To jest waga naprawdę niesamowita. Tam konkurencja kręci się ze swoimi wagami. Gdzieś tu sobie nawet to zapisałem. Zerknę tak na szybko. siedemset gramów, a nawet więcej. Także no, jest to bardzo trudna, jest to bardzo trudna waga do osiągnięcia. sześćset pięćdziesiąt gramów ma Cervelo R pięć. Także no, Specialized w dalszym ciągu tu przewodzi. Normalny sklep, normalny rower dostępny w sklepie waży poniżej sześciu kilogramów. W tej, w tych okolicach tej wagi kręcą się też inne rowery. Najlżejszy Addict, właśnie ta R pięć, najlżejsze Ultimate C F S L X-y od, C, sorry, C F R-y od Canyona. W tej okolicy kręci się więcej rowerów. Jasne, to marketingowo dobrze brzmi, że ten jest najlżejszy, ale mam wrażenie, że Specialized, bo miałem okazję jeździć na poprzednim Aethosie, Mago Kolarz, mój kolega Tomek tutaj w Bolesławcu, i jeździ, wyposażonego w koła również C L X-y i w, i w Alpinist Cockpit. I no jeździłem na tym rowerze, jeździ się na tym rowerze bardzo, bardzo przyjemnie. Wygląda też tak jak każdy spec dobrze. I tak się on właśnie prezentuje. No ma już zintegrowane linki, bo taki jest wymóg tych czasów. No raczej ludzie nie chcą płacić ciężkich pieniędzy za rowery z linkami na zewnątrz. Niezależnie od tego, jak bardzo byś przekonywał tutaj wszystkich, że to jest bardziej praktyczne, łatwiej stery wymienić. Ilu z ludzi, ilu z ludzi jeżdżących na rowerach samodzielnie wymienia stery? No weźcie mi to powiedzcie. Jeżeli to jest pięć procent, to jest maks, a myślimy o tych dziewięćdziesięciu pięciu procentach, bo to jednak jest znacząca wielkość, więk-, znacząca większość. Poza tym dobrze uszczelnione łożyska sterowe też nie wymienia się co sezon. To nie są takie znowu nie do wykonania operacje i na pewno nie jest to argument przy tworzeniu tak wyjątkowych rowerów jak ten Aethos. No, tak on wygląda. Przejdźmy jeszcze do tego zestawienia. Weźmy sobie na przykład tego S-Worksa na Redzie w pięknym kolorku, takim czerwonym. Wszystko tutaj siedzi, wszystko gra, wszystko jest gustownie wykonane i skomponowane. Te zdjęcia Speca są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne. To dużo daje, bo jednak ludzie, ten taki, to takie doświadczenie online w tych czasach jest mega, mega ważne. Cena charakterystyczna dla S-Worksów to jest sześćdziesiąt jeden siedemset. Bardzo podobne pieniądze kosztuje też Tarmac S-Works. Tak jak Wam wspominałem, pięćset dziewięćdziesiąt pięć gramów to jest Fakt dwanaście R, czyli rodzaj karbonu używany przez Speca dla budowy całego zespołu włókien, tak bym to nazwał, bo przecież to nigdy nie jest jeden karbon. To jest waga tego roweru, pięć dziewięćdziesiąt osiem to jest waga rozmiaru pięćdziesiąt sześć, oczywiście z pomalowaną ramą, czyli są to wartości naprawdę niezłe.
Mój rozmiar w teorii to pięćdziesiąt cztery, a tak naprawdę to pięćdziesiąt dwa. Także tym się nie przejmujemy, co tutaj producent pisze. Od tego też jest moja usługa Bikeslection, żeby Wam to precyzyjnie do Waszych warunków dobrać. Wczoraj też miałem taką dłuższą rozmowę z kolarzem, który w pierwszej wersji kupił sobie po prostu za duży rower. Jeden tam z pierwszych jego rowerów był po prostu za duży. I zerknijmy na, jeszcze na specyfikację techniczną. Rama to dwanaście R Carbon, tak jak Wam wspomniałem, kompletna grupa SRAM Red, no to tu się nie ma co rozwodzić. Support to B S A, czyli tak jak w Tarmaku, Spec potrafi robić super sztywną ramę w oparciu o ten support, no to pokazuje, że nie tylko wielkość, ale też rodzaj tych włókien i sposób ich ułożenia jest mega ważny. Koła to Roval Alpinist C L X trójki, trzydzieści trzy milimetry to jest wysokość, dwadzieścia sześć i pół milimetra to jest szerokość, czyli są to koła zdecydowanie nastawione na niską masę, no bo ta szerokość jest naprawdę skromna. dwadzieścia jeden milimetrów to jest szerokość wewnętrzna tej obręczy, dwadzieścia jeden, mam wrażenie, patrzę, aha, no to są rodzaje, rodzaje piast, dwadzieścia jeden szprych przód, tył, ceramiczne łożyska Sink. Sink, ten skrót wskazuje moim zdaniem na pochodzenie z D T Swissa tych łożysk, bo tak się one dokładnie samo nazywają w najwyższym modelu D T, czyli w sto osiemdziesiątkach. Bardzo możliwe, że to są sto osiemdziesiątki piasty, albo przynajmniej ich wnętrzności to są sto osiemdziesiątki. Oponki to dwudziestki ósemki S-Works Turbo Tubeless. No jednak już tutaj nie są specyfikowane opony pod dętkę, które akurat Specialized robił bardzo, bardzo fajne. Turbo Kotony to były wyjątkowo dobre opony. No tu macie opisane całe to ym, ym, koło, jeśli chodzi o to, z czego ono się składa i jak jest wykonane. Kokpit to Alpinist dwójka. Okej, no to tak wygląda S-Works, a zerknijmy coś bardziej przystępnego. Zejdźmy do modelu za trzydzieści tysięcy złotych niecałe. Ja rozumiem, że to są drogie rowery, ja w pełni to rozumiem. Niemniej jednak na takie rowery też jest klient i też są ludzie, którzy są skłonni takie pieniążki wydać za tę jakość jazdy, za, za wizerunek, który ma marka Specialized, za ten też doświadczenie podczas kupowania tych rowerów. No nie oszukujmy się, to wygląda jak takie piękne showroomy. Wystarczy przejść się w Warszawie na Wilanowie czy na Pradze do salonu Speca i doznać tego, jak to tam wygląda. Ale muszę powiedzieć, że też ostatnio byłem w salonie Gianta, nagrywaliśmy materiał w, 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 we Wrocławiu i też to wyglądało bardzo, bardzo elegancko na Psim Polu. Także polecam jeszcze ten materiał, żebyście sobie zerknęli. Tu mamy już w tym rowerze ramę troszkę cięższą, siedemset pięć gramów, ale to jest zaledwie pięćdziesiąt pięć gramów więcej niż topowa rama Cervelo R pięć, na której ściga się Jonas Vingegaard. Jedna z, jeden też również z najlepszych rowerów do wspinaczki, bo tych rowerów jest kilka. Jest też Factor O dwa W A M, także jest też, jest też to Cervelo. Jest parę rowerów, które aspirują do bycia takimi topowymi maszynami do wspinaczki. Są, jest też jak najbardziej Wilier Verticale. Także po-, polecam też oferty partnerów kanału. Właśnie przy Wilierze jesteśmy. Ja dzisiaj jeździłem na przedpremierowej maszynie. Nie mogę mówić dokładnie na jakiej, no bo embargo jest do piątku, tam do godziny chyba jedenastej czy dziesiątej. Sprawdzę sobie, bo jest ogromna naklejka na pudle od roweru, ale rower już złożyłem, pojeździłem i naprawdę jest niesamowicie. Polecam serdecznie sklep rowery kropka p l z Jedliczy na Podkarpaciu. Marcin i jego ekipa naprawdę ogarniają tematy. dwanaście właśnie procent upustu na, na rowery Wiliera, na Orbea i na inne maszyny. Serdecznie polecam tą ekipę. Yy, polecam również Evanlite z upustem trzy procent i okulary z Optyk Okulara, chociaż ja wiem, że to nie jest sezon na okulary, ale ludzie też noszą okulary korekcyjne, także to też w sumie jest temat. Zauważcie, że najtańszy special, wracamy do speca, najtańszy Specialized Aethos dwa waży siedem dwanaście. No to jest niesamowita waga, to jest waga, której niektóre marki w ogóle nie osiągają w żadnym swoim rowerze. I jest to naprawdę, to naprawdę robi wrażenie. Jeśli chodzi o wyposażenie akurat tego tutaj roweru, zerknijmy sobie do jego zestawienia. Co takiego tutaj jest? No te zdjęcia naprawdę robią robotę i robią wrażenie. W specyfikacji technicznej rower za dwadzieścia osiem osiemset, przypomnę. I wyposażenie to kompletna Ultegra D I dwa. No mamy tutaj oczywiście tą dwunastkową bezprzewodową Ultegrę. Tak patrzę, czy jest tu jakiś pomiar mocy, ale go nie widzę. To będzie w korbie, jeżeli już. No nie ma pomiaru mocy. Ko-, jeśli chodzi o koła i opony, to są tutaj S-Worksy Turbo, przód, tył dwudziestki ósemki, a koła to C trzydzieści osiem, czyli takie podstawowe koła speca karbonowe. Może nic specjalnego, ale przyzwoicie toczące się koła. dwadzieścia jeden milimetrów wewnętrzna szerokość. Zewnętrzna jest chyba nawet trochę większa niż te dwadzieścia sześć i pół. Kiedyś widziałem te koła na żywo, ale tutaj nie będę się zarzekał ani yy, ręki sobie dawał obcinać, bo po co bez ręki chodzić. Yy, Tutaj mamy już zestaw oczywiście osobno kierownica, osobno yy, mostek, jak widzicie. Yy, karbonowa kierownica yy, Alpinist, no bo jednak ścinamy tą wagę, to, to nie możemy sobie pozwolić na to, żeby kierownica ważyła trzysta gramów, czy tam więcej. Yy, I niezawodne siodełko, o którym zrobiłem czas jakiś temu materiał. Niesamowicie wygodne siodło, dalej robiące robotę mimo dziesięciu lat od premiery Specialized Power Expert. Ok, i tak wygląda z grubsza premiera Aethosa dwójki. Myślę, że on znajdzie swoich klientów swobodnie. To jest rower, który daje masę przyjemności z jazdy. Wielu ludzi lubi tą jakość z jazdy. Ja bym tu jeszcze do takich, do tego typu rowerów zaliczył Gianta T C, T C R, szczególnie w tych najwyższych modelach w Pro i w Advanced S L.
I to są naprawdę rowery, które są na rynku potrzebne. Tu, tu dodatkowo mamy jeszcze tą wygodniejszą geometrię, co chciałbym bardzo podkreślić, bo moim zdaniem to jest największa zmiana. To, że zintegrowano kable, to jest normalne, no musieli to zrobić, nie mieli za bardzo wyjścia i te parę gramów więcej w wadze ramy to nie robi na mnie żadnego wrażenia negatywnego. Natomiast to, co jest wielkim pozytywem, to jest zmiana tej geometrii na trochę bardziej przystępną. Między innymi mój kolega Artur z Bikefitter z tych obu salonów warszawskich. Właśnie nie wiem, dlaczego dzisiaj akurat o nim myślałem, ale to chyba dlatego, że przełożyłem z roweru do roweru siodełko tego nowego S-Worksa Power i akurat myślałem, że chciałbym mu coś przekazać, jakieś informacje na temat tej całej operacji i kontekstu braku offsetu i offsetu w S-Worksie, że może jednak z tym zero offsetem sztyca by mi się przydała, a w związku z czym chciałbym, żeby on na to rzucił okiem, jak będę w Warszawie u niego. Ale tak akurat wspomniałem o Arturze. Także to siodło i te rowery robią robotę i będą potrzebne i takim bikefitterom mam wrażenie, że wielu ludziom będzie na nich łatwiej ustawić pozycję. To chciałem w kontekście Artura Wam powiedzieć. Ok, Diverge. To mamy tutaj Diverge'a czwórkę, czyli no taki gravel, jaki ja bardzo lubię. Ja jestem zdania, że żeby na gravelu jeździć naprawdę dziarsko i odważnie, tutaj sobie otworzyłem wersję, może zacznijmy od trochę wyższej wersji, chociaż to była już wysoka wersja, ale tutaj możemy zacząć sobie na przykład od wersji za czterdzieści pięć tysięcy na SRAM Redzie, a może na Forcie tym razem, czyli trzynastkowy napęd z jedną tarczą z przodu, bardzo ładny kształt ramy, rama o dosyć dużej bazie kół, zaraz sprawdzimy jakiej. I tutaj konkretnie ten rower jest wyposażony w najnowszego Force'a, więc mówimy o rowerze z trzynastoma koronkami z tyłu. Mamy tutaj Future Shock trzy kropka trzy, czyli to już jest trzecia wersja, tam kolejna. Z wymiennymi tymi sprężynami można sobie ustawić twardość tego systemu. Nie ma on, z tego co ja zrozumiałem z tych całych materiałów, płynnej regulacji, czyli można go otworzyć albo zamknąć. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Natomiast no, jest to rower, który ma to zawieszenie zaraz pod kierownicą. Ten niewielki skok na tłumienie takich uderzeń w dziury i w kamienie właśnie w tym miejscu. Nie ma on go w, w amortyzatorach. Mi się osobiście to dużo bardziej podoba. Dlaczego? Bo to po prostu też estetycznie wygląda. No ten wygląd na rowerach jest ważny. Co prawda tu poprzez tego Future Shocksa nie bardzo jest jak przepuścić linki, one nie są zintegrowane, ale w gravelu mnie to trochę mniej razi i wygląda to mimo wszystko dobrze. Nie jest to gravel najlżejszy, mówię tu z góry, no nie będę go przedstawiał w samych różowych barwach. Te rowery swoje ważą, osiem trzydzieści dziewięć waży taki Diverge Pro, no są rowery gravelowe, które ważą po siedem osiem, po siedem dziewięć, akurat wczoraj właśnie w Wilierze żeśmy zerkali na najnowszego Rave'a.
Potrafią ważyć mniej, ale pamiętajmy o jednej, o jednej bardzo istotnej cesze tego roweru, mianowicie to zawieszenie też swoje waży. To jest element, który dodaje troszeczkę wagi, ale dodaje Ci też kultury jazdy. Naprawdę to, to działa i taki rowerek radzi sobie zdecydowanie spoko. Poza tym, co jest tutaj istotne, no jest tu zaktualizowana pojemność na opony i to jest jego wielka zaleta. Zerknijmy do specyfikacji tego roweru, jeśli chodzi o tą właśnie informację. Niżej położony też suport o pięć milimetrów. Ta, to położenie niskie suportu jest istotne w, w kontekście, no czasami się mówi, że to jest super ważna rzecz. No pięć milimetrów różnicy nie robi ogromnej różnicy w jeździe na rowerze, ale im to jest niżej w rowerze gravelowym, tym stabilniej rower będzie się zachowywał na zjazdach w jakimś takim cięższym terenie, bym powiedział. Ja testowałem różne gravele, miały i siedemdziesiąt dwa milimetry, taki szosowy, siedemdziesiąt milimetrów opuszczenie, a miały i osiemdziesiąt. I te różnice są wyczuwalne. Rower się inaczej prowadzi, te siedemdziesiątki to tak jakbyś wjechał szosą trochę w teren gravelowy, co nie zawsze jest fajne. To jest fajne w sytuacji, jak masz powiedzmy idealny shooter i czy gładką jakąś taką drogę polną, trochę jak na tych Worldsach w Holandii, które teraz były. Natomiast będzie to troszeczkę mniej wa-, nie, mniej ciekawe, jeśli sobie po prostu chcemy pojeździć po naprawdę trudniejszym terenie. I tutaj ta pojemność na opony wzrosła. Mamy tutaj już naprawdę konkretną pojemność. Tutaj spokojnie mieści się opona pięćdziesiątka. Specialized Diverge czwartej generacji oficjalnie mieści opony pięćdziesiąt milimetrów, ale z ośmiomilimetrowym zapasem. Jeżeli to jest zapas po obu stronach, to wiele miejsca nie zostaje. W każdym razie pięćdziesiątka to już jest naprawdę ogromny balon. To jest dwucalowa opona, y, która tak naprawdę, bo no nie dajmy się zwariować, na czterdziestkach można spokojnie na gravelu jeździć w łatwiejszym terenie. Czterdziestka piątka to jest taka uniwersalna opona, pięćdziesiątka to daje Ci no bardzo duże możliwości. Moim zdaniem, jeżeli pięćdziesiątka to jest za mało, to czas się przesiąść na rower M T B. Naprawdę, no, w każdej jednej dyscyplinie kolarskiej jest jakiś limit szerokości opon. To nie jest tak, że zawsze szersze będzie lepsze. Takie moje zdanie na ten temat. Ok, to nie, to nie jest tytułem, tematem tej, tej nagrywki. Natomiast tutaj wróćmy jeszcze do wyposażenia tego roweru. Ten widelec Future Shocks można ustawiać na, bar-, na różne sposoby. Jest on regulowalny w jakiś sposób przy pomocy tych wymian, wymiennych sprężyn. Może nie jest to zbyt łatwa procedura. <laughs> Widziałem takie śmieszne wideo, jak gościu, gość Facet ze Specializeda chciał pokazać, jak to się robi. Mówi, zobacz, jakie to jest łatwe. I później raz, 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 raz. Naprawdę kilka dosyć niełatwych, może i nietrudnych, ale no nie, nie jest to jakieś plug and play rozwiązanie, wymiana tego wszystkiego. Opony, które są standardowo w tym rowerze, to Tracery siedemset na czterdzieści pięć. Koła to Terry C L dwadzieścia pięć milimetrów wewnątrz, trzydzieści pięć milimetrów głębokości i wygląda to wszystko naprawdę nieźle. Waga tego konkretnego roweru to osiem trzydzieści dziewięć w rozmiarze pięćdziesiąt sześć. To nie jest jakoś yy, tragicznie, bym powiedział. Yy, te tańsze rowery wiadomo, że będą troszeczkę cięższe, tam do osiem dziewięćdziesiąt waga podjeżdża, ale to dalej jest waga akceptowalna. Pamiętajmy też, że mamy tutaj, że Spec ma w swojej ofercie naprawdę lekkiego gravela, Cruxa, na którym się ściga między innymi nasz kolarz Bartek Żmidziński, i tam wtedy mamy wagę też zupełnie inną i możemy z tą wagą zejść istotnie w dół. No zobaczmy, że ten widelec jest naprawdę masywny. Nie wiem, być może to jest osiem milimetrów zapasu po jednej stronie, no to byłby kosmos. To by znaczyło, że znacznie większe opony można wkładać, a dopytam się kiedyś przy następnej nagrywce, uzupełnię Wam tą informację. Także tak wygląda rower troszeczkę droższy. Natomiast jeśli chodzi o tańszy model, najtańszy karbonowy model za piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no to też warto coś takiego pokazać, że jednak jest to możliwe, zejście z ceną. Oczywiście tu mamy kokpit już wtedy luzem, mamy tutaj G R X-a czterysta z tego co widziałem, jeden razy dwanaście. No jest to, jest to jakieś rozwiązanie. Nie będzie to jakiś super lekki rower, mówimy tu o rowerze karbonowym o wadze dziewięć osiemdziesiąt, ale w dalszym ciągu mamy też charakterystyczny dla całej tej, tej serii schowek SWAT cztery zero, czyli całkiem spory schodek, środek, schowek. <laughs> Czasami się język zaplącze. Ok, natomiast jeśli chodzi o geometrię tego roweru, bo to jest tutaj bardzo istotna sprawa, to ja już na to wcześniej zwracałem uwagę, że jest to geometria bardzo, bardzo przystępna, geometria progresywna, geometria z dużą bazą kół, geometria o proporcji stack do reach bardzo takiej, bym powiedział, zrelaksowanej. pięćset siedemdziesiąt osiem wysokość w moim rozmiarze, trzysta siedemdziesiąt cztery reach, czyli wysięg tego roweru, no to to są takie wartości, które gwarantują bardzo przyjemną jazdę, możliwość użycia trochę dłuższego mostka, w moim przypadku byłaby to dziewięćdziesiątka w tym rowerze, siedemdziesiąt i pół stopnia kąt główki. Jeśli chodzi o trail, to też to są dosyć wysokie wartości, osiem, sześćdziesiąt osiem milimetrów, siedemdziesiąt dwa milimetry, to nie jest mało.
Mamy tutaj wheelbase, czyli bazę kół tysiąc trzydzieści, no to jest spora baza kół, gwarantująca taką stabilność podczas jazdy. I chciałem jeszcze to obniżenie suportu znaleźć. O jakim my tu obniżeniu mówimy, skoro jest o pięć milimetrów więcej niż było. W którym miejscu producent to umieścił? Bottom bracket height, albo zaraz zobaczymy. No nie widzę tego akurat w tej geometrii. Może gdzieś jest, może mi to umknęło, nie chcę teraz czasu na to tracić. Ale skoro jest pięć milimetrów mniej, B B drop jest. No to jest osiemdziesiąt pięć milimetrów. To jest nawet, to jest chyba jeden z największych opuszczeń suportu w branży, bym powiedział. No daje to taką charakterystykę jazdy, która jest bardzo stabilna. Punkt ciężkości twój przyłożony poprzez nogi jest nisko. No to jest naprawdę bardzo niska wartość. Ci, którzy uważają, że jest to bardzo ważny parametr, pewnie zwrócą na to uwagę i będą się też tym w jakiś sposób orientowali. Shimano G R X sześćset, tu widzę w opisie. A zerknijmy sobie, co to tak naprawdę znaczy w samej specyfikacji Speca. Ta strona jest dosyć łatwa do nawigacji, jest lepiej, mam wrażenie, niż było na stronie Speca. Jeśli chodzi o hamulce, to mamy G R X czterysta dziesięć, a sam napęd to jest sześćset dziesięć, nie wiem, gdzieś tam się pojawiło czterysta w opisie. Mamy tutaj dwunastobiegowy oczywiście napęd z jedną tarczą z przodu, koronka z przodu to czterdzieści, natomiast zakres kasety to dziesięć pięćdziesiąt jeden. No to daje takie wszędobylskie przełożenie z dosyć miękkim przełożeniem pod górę. Te czterdzieści pięćdziesiąt jeden powinno Wam pozwolić naprawdę podjechać większość gór. Troszeczkę większe skoki na ka-, na kasecie, to jednak nie da się wszystkiego uzyskać przy pomocy napędu jeden razy dwanaście, ale napęd, który będzie działał niezawodnie, tani w utrzymaniu, jak to Shimano, praktyczny i w taki sposób ten rower się prezentuje. Zerknijmy jeszcze raz na niego, bo tutaj jest możliwość, z tego co widzę, podmiany sobie kolorku. Zobaczmy go jeszcze w innym kolorze, jak on się prezentuje. No, moim zdaniem może nawet i lepiej, ale to jest już kwestię koloru, zostawiam Wam. Podsumowując, bardzo fajne geometrie. Specialized, jeśli chodzi o geometrię, naprawdę nie błądzi. To jest marka, która ma bardzo konkretny dział R and D, który, który jest stworzony do tego, żeby każdym z produktów Speca się zajmować. Czy to będą buty, czy to będą kaski, czy to będą rękawiczki, czy ramy gravelowe, elektryki, czy szosy. Tam naprawdę są od tego ludzie, mają też własne zasoby, mają własny tunel aerodynamiczny. Takie dwie marki, które kojarzę z tego, z posiadania tego tunelu, to właśnie Specialized i Ridley w Europie. Takie, które mają własny tunel. Wiem, że z tunelu Ridleya korzystają też inne marki rowerowe tutaj w Europie u nas na miejscu.
Okej, tyle o dwóch rowerach Speca. Nie chciałem, żeby te... Co prawda to nie jest nagrywane na gorąco, zaraz po premierze. Będę się starał też w przyszłości być troszeczkę szybszy, ale ja mam też swoje ograniczenia czasowe. Moje życie to nie tylko rowery, także zajmuję się jeszcze innymi rzeczami. Samo Bike Selection też pochłania wiele czasu. Zachęcam do kontaktu w tej sprawie. Cały czas te konsultacje idą. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu i jutro jeszcze przygotuję dla Was nagranie. Do usłyszenia jutro. Cześć!